Wiktorię Kruszczyńską. Dzień dobry, cześć.
Hej.
E, Wiktoria jest aktorką znaną przede wszystkim ze spektakli teatralnych, ale także z takiej produkcji jak Belfer. E, Wiktoria, bo właśnie zakończyliśmy trzeci sezon e, Belfra i powiedz mi, jakbyś w ogóle podsumowała całą tą produkcję.
W sensie, czy, czy, czy fajny serial, czy jak się pracowało?
No tak, w ogóle z twojej perspektywy jako aktorki.
Aha. Mhm. No, ja bardzo lubię ten serial i, i mi się on podobał już, mm, kiedy oglądałam pierwszy sezon, więc już wtedy gdzieś tam zwróciłam na niego uwagę i pomyślałam sobie, że fajnie by było w czymś takim wziąć udział i w ogóle w serialu kryminalnym.
Hmm?
Więc no, ja jestem bardzo na tak i podoba mi się też, jak Łukasz Grzegorzek, reżyser, to poprowadził, że to nie jest takie typowe crime story, ale że jest tam po prostu dużo o relacjach, o ludziach i, i to mi się podoba.
Hmm? No właśnie, bo to, co się też rzuca w oczy, to jest dużo takich e, trudnych scen. W sensie mam na myśli e, jacht, te żagle, w ogóle ten wiatr we włosach i chciałam Ciebie zapytać, jak, e, <laughs> e, jak z wyzwaniami odnośnie scen?
Ej, to serio jest woda.
Czy miałaś jakieś takie, jakieś twoje właśnie najtrudniejsze wyzwanie, challenge związany z graniem w tym serialu?
Mm, no tak, na pewno te sceny na statku to było jakieś tam wyzwanie, nie?
Hmm?
W sensie mm, no takie trudności pogodowe, czy no,
No tak, bo to właśnie nie są takie codzienne warunki, tak, jak no, normalnie bywa na planach, więc czy to jakoś utrudniało?
no choroba morska na pewno. <laughs> Na pewno, znaczy u mnie nie było aż tak źle.
Dotknęła Cię? Aha. Mhm.
E, powiedzmy, że e, gdzieś tam odkryłam, że w miarę mm, mam chyba jakieś predyspozycje do, do takiego, e, do takiej żeglugi, że tak powiem, bo ludzie naprawdę odpadali, nie?
Mhm.
Ale, ale tutaj u mnie nie było najgorzej, dawałam radę, jadłam dużo imbiru i jakieś tam metody.
Aha. A czemu imbiru?
To jest jakaś metoda. Tam byli tacy, em, tacy chłopcy, którzy statystowali, oni po prostu brali udział w rejsie i, i gdzieś tam dłużej byli w, mm, w tych klimatach, więc oni mi doradzili, żeby po prostu jeść dużo, dużo tego imbiru.
Mhm. Okej, czyli miałaś jakby takie osoby, które cię, jakby, które was wspomagały w tym wszystkim, tak?
Tak, tam normalnie była pani kapitan. <laughs> Tak, no.
Okej. A mieliście jakąś właśnie taką sytuację podbramkową, jeśli chodzi o y, te sceny?
E, tak, było, był taki moment, że, mm, że był mm, bardzo mocny wiatr, plus y, mieliśmy do nakręcenia scenę, było mało czasu, bardzo zimno y, i, i to był jakiś taki moment, gdzie ja miałam taki lekki kryzys, że, że było mi niedobrze, ciężko mi było, e, no, kręciło mi się w głowie i tak dalej, gdzieś tam z błędnikiem.
Mhm. Okej.
E, no ale mówię, no wszyscy mieli takie sytuacje, na szczęście raz mi się tylko przydarzyło, przydarzyła taka nieprzyjemność, więc, więc ale daliśmy radę.
Hmm? Okej, mamy to, tak.
Scena, <laughs> scena powstała.
E, A powiedz, bo w ogóle też grasz z ze znanymi nazwiskami, jeśli chodzi o ten serial, między innymi na przykład Roma Gąsiorowska, czy też Maciej Stuhr.
Mm.
Czy zostałaś jakby zaopiekowana jako taka młoda aktorka, powiedzmy, z mniejszym doświadczeniem? W sensie mam takie pytanie do Ciebie odnośnie Twoich wrażeń.
Mhm. No, Ro- Roma jest wspaniała. Mm, I z Romą miałyśmy taką bardzo fajną energię razem, też pomiędzy ujęciami i już od samego początku tak naprawdę na poziomie castingu już tak mm, z Romą się poczułam bardzo dobrze, od niej bije takie duże ciepło i, i to jest, e, to jest świetne.
Hmm?
Mm, I hmm. Jeśli chodzi o innych aktorów, no to też na pewno Maciej Stuhr e, czy Jacek Koman. W ogóle Jacka Komana jestem fanką od, od, od takiej małej.
Hmm? Czyli Twoje mini marzenie się spełniło.
E, tak, tak, właśnie bardzo chciałam go spotkać i, i zawsze bardzo go lubiłam na ekranie. Jak naprawdę byłam taką no, jeszcze małą dziewczynką, to, to zawsze jakoś tak budził we mnie jakieś takie dobre odczucia jako aktor.
Hmm?
No i się cieszyłam, że możemy też być w tej Ustce razem e, i takie w ogóle picie kawy e, z Jackiem Komanem przed planem po prostu e, w hotelu, no to, to i słuchanie tych historii i tak dalej, no to było bardzo, bardzo urocze i takie magiczne dla mnie.
Jedno z lepszych rzeczy. Hmm? Okej, czyli atmosfera na planie była jak najbardziej w porządku, tak?
Tak, tak, tak.
Okej, bo też było sporo młodych aktorów, tak? Oj.
Tak, no to w ogóle powstały wspaniałe przyjaźnie i tak, szczególnie, szczególnie z Astmą bardzo się zaprzyjaźniliśmy, mm, więc e, się widujemy i, i jakoś tak e, fajnie, fajnie się nawiązała jakaś taka super, super przyjaźń między nami.
Czyli do tej pory, tak? Rozumiem, że... Hmm?
No ale tak samo i Hubert, i Karusia, e, w sensie Ka- Karolina Kowalska, Hubert Miłkowski, mm, no to to są po prostu no, wspaniali ludzie i...
Hmm? Hmm? Okej, ale y, wracając jeszcze do, do fabuły całego serialu, jakbyś tak, y, nie wiem, mogła nas zachęcić do obejrzenia tego trzeciego sezonu, to co tam możemy odnaleźć, oczywiście nie spoilerując, y, ale oprócz tych relacji, które się jakby zawęziły, jeśli chodzi o Was, o obsadę, y, to jakie może wątki też odnajdziemy w serialu?
Aha. Na pewno dużo jest tam otwartości, szczególnie wśród tej młodej grupy, mm, tej młodzieży. E, więc to, to dla mnie jest ciekawe i, i fajne, że, że na to się produkcja odważyła, że tam po prostu jest dużo wolności, każdy jest inny, ta młodzież jest kolorowa i bez takiego oceniania się wzajemnego, co jest dla mnie bardzo, bardzo super ciekawym wątkiem, szczególnie, że to nie jest jakby główne tło, tylko, znaczy główny wątek, tylko bardziej mm, gdzieś tam ta otwartość jest takim tłem, takim czymś normalnym.
Hmm? Mhm.
Nie o tym jest stricte serial, a po prostu dużo się pojawia e, mm, gdzieś tam czy nienormatywnych e, relacji, czy mniejszości, i są też mniejszości seksualne i tak dalej, więc, więc to jest, więc to jest bardzo, bardzo fajne.
Okej. Mhm.
Co jeszcze może być takiego? No na pewno to, że to nie jest taki typowy kryminał, nie tylko historia kryminalna, tak jak mówiłam, tylko po-, tak, że i mi-, i relacje miłosne, relacje właśnie matka-córka, tutaj, nie wiem, ja, ja jestem rozbita między dwoma chłopakami, załóżmy, że jakieś takie są różne sytuacje też takie po prostu relacyjne, międzyludzkie.
Mhm. Okej, czyli wychodzi trochę poza schematy. Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Okej, czyli multum zwrotów akcji, także dobra.
Tak.
E, powiedz mi, Wiktoria, bo tak?
No i Maciej Stuhr, Maciej Stuhr oczywiście.
Okej, <laughs> tak, za- zapraszamy do oglądania.
<laughs>
E, Studio, Teatr, Galeria i Wiktoria Kruszczyńska. Chciałam Ciebie zapytać o relacje, bo w-, jeśli ch-, się nie mylę, no to, to jest tak naprawdę teraz dla Ciebie jedno z ważniejszych miejsc, jeśli chodzi o Twoją pracę, tak? Bywasz tam bardzo często, grasz tam spektakle. E, jak nie, to mnie popraw. E,
Nie, no tak, teraz byłam tam codziennie faktycznie. E, tak.
tak, no to powiedz mi, jeśli chodzi o relacje, jak, e, jak patrzysz na to miejsce, e, czy nie wiem, czy to było może pierwszy, jakby pierwsze miejsce, pierwszy teatr.
Moją relację z budynkiem, czy moją relację
E, nie, relację taką, wiesz, e, mówię metaforycznie, relację po prostu z tym miejscem, z tymi ludźmi, z tą pracą.
<laughs> mhm. Z zespołem?
Tak.
No to niesamowity jest ten zespół.
Hmm?
To ja aż nie mogę w to uwierzyć, e, po prostu ile tam dostałam wsparcia i, i miłości od, od osób aktorskich, od, e, ale, ale wszystkich w zasadzie. Po prostu zaczynając od inspicjentki, e, nie wiem, kończąc na, na po prostu dziale księgowości. No po prostu są tam niesamowici, niesamowici ludzie i w każdym pionie jak na razie po prostu spotkałam się z samym takim wsparciem i, i jakimś ciepłem ogromnym.
Mhm. Okej, bo też przed rozmową mówiłaś, e, w ogóle o relacji z kobietami w Twoim życiu, że jakoś, e, ba-, bardzo to na Ciebie wpłynęło, też się tak ukształtowało.
Mhm.
E, jakbyś mogła rozwinąć ten wątek, w sensie, czy to chodzi tylko o Twoją pracę, jak to się, e, rozciąga?
No... Hmm. Znaczy tutaj mówiłam o tym, że faktycznie w ogóle w tym roku czuję jakieś tak bardzo dużo takiej kobiecej energii, a szczególnie z moimi koleżankami aktorkami, przyjaciółkami aktorkami, że jest to jakieś takie magiczne, jak bardzo się wspieramy.
Mhm. Okej. Mhm.
I po prostu w różnych momentach. I to jest dla mnie bardzo cenne, bo mm, przykładowo e, z jedną koleżanką aktorką, zresztą mogę powiedzieć, z Milą Jankowską, <laughs> tak, też tu była.
Tak, Mila też u nas była.
Na przykład byłyśmy w castingu do tej samej roli, Mila dostała tę rolę i gdzieś tam, wiadomo, to, to zawsze jest w jakiś sposób trudne, ale, ale ja naprawdę się cieszyłam, że, że to jest ona i że i byłam z niej dumna po prostu i to było na zasadzie go girl, jakby wsparcie.
Mhm. Okej. Mhm. Okej. Mhm.
Teraz ona przyszła na mój spektakl I, i, i też powiedziała mi, że Jezu, Wika, super, jakby fajnie, nie? Że to jest taka...
Mhm.
Właśnie rozmawiałyśmy o tym, że to nie jest na poziomie zawiści, tylko takiej zdrowej, fajnej zazdrości, ale takiej w zasadzie robisz coś super i fajnie chciałabym być na twoim miejscu, nie? I że to jakby jest wymienne w różnych, w różnych momentach i, i, że, i że tak gdzieś tam rozmawiamy o tym, że to jest takie bardziej uskrzydlające niż ucinające te skrzydła, nie?
Mhm. Okej. Mhm.
Że na zasadzie, Boże, super dziewczyno, jakby cieszę się, cieszę się, że, że działasz, nie? Na tej zasadzie.
Mhm. E, Ale mówisz też o tym, bo jakby odczuwasz jakiś taki kontrast, w sensie, że na przykład kiedyś miałaś wrażenie, że jeśli chodzi o tą, e, powiedzmy, rywalizację o kobiety, to jakby szło to w zupełnie inną stronę?
Mhm. Mm. Nie, raczej mówię o tym nie tak porównawczo, tylko jako takie spostrzeżenie, że jest to coś, co bardzo mnie tak, nie wiem, dało mi jakieś takie, taką super energię, nie?
Okej. Mhm.
Że po prostu byłam super wzruszona, jak, jak, jak widzę, jak to się tak wymienia, nie?
Okej.
Że tutaj po prostu pomagam koleżance przygotować się na premierę i po prostu wybieramy dla niej sukienkę, a za chwilę to się po prostu odwraca i że to jest taka wspólna jakaś taka wymiana i taka, tak, taka, jakieś takie wsparcie ogromne.
Mhm. Mhm. Jasne.
I to jest przepiękne dla mnie.
Mhm. E, Wiktoria, bo teraz dwudziestego czwartego listopada była, e, premiera bardzo ważnego spektaklu, w którym grasz. E, mówię oczywiście o Polowaniu na osy, historia na śmierć i życie, która jest adaptacją książki. E, no i też mroczna produkcja, mroczna historia, tak samo jak Belfer. I mam do Ciebie takie pytanie, czy jakby nie było dla Ciebie takie obciążenie psychiczne odnośnie takich dwóch zaciętych fabuł, bo jeżeli, y, jakby do, do, dobrze mówię, dobrze interpretuję, no to s-, ten spektakl jest, y, o pierwszej kobiecie w Polsce, która została skazana na, e, dożywotnie pozbawienie wolności, tak?
Mhm.
E, I Ty tam grasz, e, i powiedz mi, jak to, e, wygląda u Ciebie.
Uff. No, hmm. Na pewno teraz po premierze gdzieś tam złapałam e, oddech, jakiś łapię dystans do tego.
Mhm.
E, generalnie proces był bardzo zdrowy i czułam się bardzo zaopiekowana. Mm. I na pewno świetnym rozwiązaniem było to, że, mm, że zaczęliśmy próby czytane, takie próby stolikowe, gdzie po prostu czyta się tekst.
Mhm.
Tutaj czytaliśmy fragmenty książki, reportażu Wojtka Tochmana, więc przez wakacje miałam taki czas, żeby od tego trochę odpocząć.
Okej.
No dzięki czemu mogłam się trochę oderwać przez te wakacje, e, gdzieś tam złapać oddech i wrócić do tej historii po prostu po dwumiesięcznej przerwie.
Mhm. Po świeżym, tak. Mhm.
Mm, I w tej przerwie robiłam też inne rzeczy, e, zaczęłam po prostu inny projekt, zupełnie inną postać, e, kompletnie jakby w innych barwach dziewczynę.
Mhm.
I to, to bardzo pomogło, ale no tak, miałam takie momenty, gdzie e, łapałam jakieś takie, takie, nie wiem, takie mini, mini kryzysy, nie?
No właśnie zastanawiam się, czy to jest jakby dlatego, że tak bardzo się utożsamiasz z tą postacią, czy po prostu cały czas jakby żyjesz tą fabułą, bo jakby z mojej na przykład perspektywy nie potrafię sobie tego wyobrazić.
Mhm.
Tak się zastanawiam, jak to wygląda, czy po prostu to mówię, że jakby spędzasz na przykład codziennie czas nad tym i to jest tak trudna historia, czy na przykład te przygotowania, czy może feedback.
No, hmm. No, <laughs> tutaj
Pewnie wiele czynników, rozumiem.
tak, ale to po prostu był bardzo długi ten proces i w sensie
Mhm. A mogłabyś w ogóle coś wspomnieć o tym procesie, jak to wyglądało?
tak, tak. Nie, nie, nie chcę też tak za dużo, a, ale na pewno z takich ciekawych rzeczy, no to warsztaty w więzieniu.
Mhm. Mhm.
Też miałam okazję prowadzić takie warsztaty, nie wiem, takie teatralne, jakieś rozgrzewki głosowe, takie rzeczy, które znam ze szkoły, e, czy rozgrzewki ruchowe.
Okej. Ale na czym polegały te warsztaty? Czy to was uczono?
Nie, nie, myśmy jako zespół robili takie warsztaty dla osadzonych, żeby...
Czy... Mhm. Okej. Ale żeby bardziej się poznać, to było w ramach tej produkcji, tak?
Tak, żeby z jednej tak dwustronnie, żeby zobaczyć, jak tam po prostu wygląda w środku i poczuć to, na przykład, no przynajmniej w moim przypadku, że faktycznie mogłam tam pójść, e, a z drugiej strony też zrobić coś dla, dla po prostu tych kobiet, nie?
Mhm. Mhm. Okej.
Które się tam czuły uwolnienie dzięki temu i, i myślę, że to było dla nich no bardzo, znaczy no, widać, że, że były gdzieś tam, gdzieś tam je to oderwało i, i...
Mhm. Czyli miałaś tak naprawdę styczność z tym face to face. Zastanawiam się, jak twoje wrażenia w ogóle po, po tym doświadczeniu.
Mm, no właśnie y, ciekawe, że, że, że bardzo czułam tą kobiecą wspólnotę tam i to było na przykład dla mnie przepiękne.
Mhm.
Mm. I w ogóle jak bardzo, jak bardzo była przyjazna tam atmosfera i taka, taka, taki, jakiegoś takiego ciepła, otwartości.
Okej. Mhm.
No, nie, niesamowite to były doświadczenia. E, miejscami, miejscami też przerażające, jako to miejsce w ogóle.
Mhm.
Mm, ale, ale raczej, raczej czuję, że ten proces był taki mm, dający mi coś, coś nowego niż odbierający, nie?
Mhm.
Że, że, to, że, że były momenty trudniejsze, na przykład miałam sen, sen postaci.
Naprawdę?
Tak, tak, że, że przyśniła mi się raz.
Ale to się często zdarza, czy po prostu to tak...
Nie, pierwszy raz miałam taką sytuację, że po prostu tak, że w tym procesie teatralnym po prostu jakoś dłużej, dłużej trwają te próby niż, niż ja miałam okazję do filmu czy do serialu się przygotowywać.
Okej, okej. Mhm. Okej.
I mm, ilość też tekstu, który, którego musiałam się nauczyć na pamięć, no to mm, sprawiała, że te informacje jakoś tak bardziej po prostu przechodziły do głowy.
Mhm. Mhm.
Na przykład e, mam tam tekst e, z wizji lokalnej, mm, gdzie padają słowa na temat, nie wiem, krwi na ścianie, jakiś tam tego typu historie i powtarzałam sobie ten tekst, żeby się go po prostu nauczyć przed snem.
Okej.
No i przyśniła mi się ta sytuacja, nie?
W trakcie, okej, czyli proces trwał bardzo długo.
Więc no.
E, ale rozumiem, że teraz możemy się jak najbardziej na spektakl wybrać, e, i go ujrzeć.
Tak, tak, tak. Myślę, że no, myślę, że, że on będzie się gdzieś tam rozrastał i, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Okej. E, Wiktoria, już powoli kończąc, chciałam Cię w ogóle, e, zapytać odnośnie innych projektów. Czy coś nowego się szykuje? Co się u Ciebie zmieniło ostatnio? Nie wiem, jakie plany filmowe na nowy rok?
No, szykuję się. <laughs> Oczywiście nie mogę nic mówić, bo jest...
Nie możesz powiedzieć, dobra, jasne, ale te-, teatralnie czy bardziej w drugą stronę?
I, i teatralnie, i filmowo coś się szykuje, no.
Okej, czyli możemy Cię bacznie obserwować, tak? A jeśli chodzi o jakieś inne spektakle odnośnie teatru, czy jeszcze gdzieś grasz?
Tak, to, tak, też. Mhm, tak, w jednym spektaklu poza Warszawą.
No to może o nim wspomnieć, może ktoś się wybierze na...
Może tak, ale też w studio będę w, jestem w kolejnej obsadzie już, więc tak, tak.
Mhm. Okej, czyli możemy Cię obserwować. Dobra, dobra, jasne.
I, tak, no.
To w takim razie bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki bardzo.